Żeby to była rzeczywiście taka, taka polska Anna Wintour.
Skąd pomysł na w, panią Małgorzatę Kożuchowską, że akurat, akurat ona? I ja tutaj absolutnie nie piję do tych medialnych tam plotek, że rzeczywiście były tam skłócone, jak i dlatego pani uśmierciła Hankę Mostowiak.
Tak, tak. Nie.
A, tak wiem, wiem, ale akurat wiem, że też jest współproducentką filmu.
Nic to nie miało. Tak.
Dlaczego akurat? Co, co takiego pani wczuła, że to jest osoba, którą może pani w jakiś sposób siebie oddać, żeby zagrała?
Ja uważam, że Małgosia jest osobą, która po pierwsze zna tę branżę, więc nie jedną producentkę i producenta widziała.
Mhm.
Pracowała zarówno ze mną, jak i nie wiem, z Dorotą Kośmicką, która też jest bardzo taką znaną producentką w branży telewizyjnej, więc też mogła coś podpatrzyć i coś zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Po drugie, jest osobą, która moim zdaniem jest w stanie zagrać i, i złą, i dobrą.
Mhm.
Sama to przeżyłam, bo, ponieważ Hanka Mostowiak na początku była po prostu, ale na początku była po prostu straszliwą e, suką, po prostu, która chciała zniszczyć rodzinę Mostowiaków.
Cudowna kelnerką, niedobrą, chciała się mścić, tak. No. Mhm.
I jakoś tę przemianę fantastycznie, dość karkołomną Małgosia zagrała i była wiarygodna zarówno na początku serialu jako ta zła, jak i później jako ta idealna matka yy, i żona.
Mhm. Tak.
I synowa. Więc po pierwsze wiedziałam, że ona to dobrze zagra. Po drugie, że zna środowisko. Po trzecie, że ma w sobie ten rodzaj takiej energii, który, który tej postaci był potrzebny. I, i ma też ten taki rodzaj klasy, którą chciałam, żeby ta bohaterka miała, żeby to była rzeczywiście taka, taka polska Anna Wintour, prawda, z Vogue'u, która, która rzeczywiście rozstawia tam wszystkich po kątach i jest postrachem, to wszyscy wiemy, prawda, był film na ten temat i to była taka nasza referencja, jak myśleliśmy o tym, ale wiedziałam, że, że Małgosia ma też ten rodzaj takiej klasy, że ona taką zimną jak lód, ale z pewną klasą, z urodą, z wyglądem, tę producentkę, tę gwiazdę telewizji, prawda, rządzącą telewizją zagra.
Tur, tak, tak, też skojarzenie miałam, tak. Tak. Diabeł ubiera się u Prady, tak. Tak. Mhm.
Także wydaje mi się, że, że to naprawdę było, był strzał w dziesiątkę, bo uważam, że ona zagrała świetnie. Jest bardzo wiarygodna w tej roli, zarówno w tej przed przemianą, jak i po przemianie. Jest równie wiarygodna. I, i tego byłam pewna, że ona to będzie potrafiła zagrać.